Cześć, witamy ponownie.
Cześć, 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 to my, Andrzej i ja.
Tak jest.
<laughs> Kochani, dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym boksem. Będziemy robić unboxing, tak?
Tak jest, czyli rozpakowujemy kolejne pudełko.
Ale od razu powiem, nie ciągnij za to. Dobra, już pociągnąłeś. Od razu powiem, że jeżeli ktoś nie wie, to jest GlossyBox UK, czyli subskrypcja co miesiąc płaci się 10 funtów plus przesyłka i dostajecie niespodziankę w środku, to znaczy różnego rodzaju produkty.
Okej. Mhm.
Co miesiąc są inne, czasami fajne, czasami niefajne.
Mhm. Czy coś do jedzenia przychodzi czasami?
Raz był cukierek.
Takiego smacznego?
Cukierek był raz.
Ale tylko jeden.
Ale go nie zjadłam. Nie wiem nawet, gdzieś go trzymam.
Nie. Może to był rufik. Taki cukierek z działaniem ubocznym, ale okej, dobra.
<laughs> Raczej chyba nie taki, takiego by nie wsadzili. Ale otwieramy dzisiaj boksa, który jest wersją oktoberową, Oktoberfest, czyli po prostu październikową.
Okej. Mhm. Mhm. Oktoberfest, dokładnie.
Jak już tradycyjnie zauważyliście, robimy to wspólnie.
Dobrze, czyli jedziemy z tym boksem.
Z koksem.
Otwieramy.
Znaczy z boksem.
Mhm, tak jest. W boksie może będzie...
Możesz mi to podawać, ja będę sobie kładła na kolana, dobra?
Aha, proszę cię bardzo.
Tutaj mam opis dokładnie tych produktów, tylko że będzie to pomocne.
Mhm.
Myśmy już z Andrzejem wczoraj zajrzeli do tego pudełeczka, bo ja zobaczyłam prędzej i chciałam mu pokazać, co tam jest, ale generalnie Andrzej nie wie, co jest do czego, także...
Mhm. Okej, jak zwykle zresztą, ale jest tego dużo, wydaje mi się, że troszeczkę więcej niż było ostatnim razem.
No. I większe są, wydają się te produkty większe, prawda?
Tak jest, wielkość też ma znaczenie.
Mhm.
Zaczniemy może od najmniejszego w kolejności.
Jakość również.
Tak jest, przede wszystkim quality, not quantity.
Dobra, co to jest?
To jest coś takiego, czyli znowu, tak?
Ale pokazuj, wiesz jak masz pokazywać? <laughs> Tak z ręką.
Okej, czyli nie wiem, możecie zgadywać.
To jest, co to jest?
<clears throat>
Skinetica Anti-Blemish.
Skinetica, okej.
To jest po prostu coś, co się nakłada po starciu makijażu, żeby jakby zniwelować wszelkie uboczne skutki, które mamy na twarzy.
Okej. Mhm. Mhm. Rozumiem, a to nie działa też na przykład, jeśli coś wyskoczy na twarzy, jakiś też, prawda?
Tak mi się wydaje, że to jest na takiej zasadzie. Albo żeby zapobiec wyskakiwaniu różnych takich dziwnych nieprzyjaciół na twarzy, też można sobie tym posmarować zaraz po umyciu twarzy, po demakijażu, a potem zmyć to wodą bodajże.
Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Chyba tak to się robi.
Dokładnie, czyli nakłada się na ten płatek taki.
Mhm, taki do zmazywania. Mhm.
Dokładnie, ja to nazywam tamponem. No i wtedy wacik, dokładnie.
Wacik.
I wtedy można z tym...
Tampon. To oryginalny produkt ma 100 ml, to jest nie wiem ile mililitrów i koszt oryginalnego produktu to jest 6 funtów 99.
Mhm. Spadł.
Dobra, trudno.
Okej, będziemy niedługo zbierać, okej.
Okej, jedziemy dalej.
Kolejny.
Co ma wisieć, nie utonie. O, to jest mój ulubiony produkt.
Tak? Okej.
Tak.
Idę, jeśli chodzi o wielkość. Kolejny najmniejszy. Kolor niebieski. Niebieski turkusowy.
Tak jest. Sally Hansen, bardzo znana firma. Uwielbiam zmywacze firmy Sally Hansen.
Okej.
I to jest jakby, można powiedzieć, wszystko w jednym. Jest base coat,
Czy mi to wygląda na lakier do paznokci?
jest <laughs> top coat, jest kolor, jest wszystko, ale nie maluj, nie, nie. Ja mam pomalowane paznokcie, a może ty, daj, ja ci pomaluję.
Asia? Tak? A może byś chciała? Nie, dziękuję.
Daj, ale proszę, jednego.
Nie, naprawdę. Nie przekonasz mnie.
Tego najmniejszego u nogi.
Zdecydowanie.
<laughs>
Tak, okej, dobra.
W takim razie zobaczcie, piękny kolor.
To ja tylko zapach. Zawsze uwielbiałem ten wąchać lakier do...
Bo się zaczadzisz.
Nie, mi to nie grozi.
Lakier do paznokci Sally Hansen. Uwielbiam w ogóle tę firmę i ten lakier jest piękny. Jaki to kolor jest? Pokażmy.
Nie wiem, ale zapach ma jak wszystkie.
Nie jest napisane.
Chyba takich samych substancji chemicznych dodają.
Niebieski. Taki naprawdę piękny kolor. Piękny.
Kolor jest ok.
Kiedyś sobie pomaluję paznokcie i Wam pokażę, bo naprawdę jest rewelacyjny. I ten lakier kosztuje 6,99 6,99 <laughs> funta.
5 zł. Plus. Okej.
Tak. Czyli ładny lakierek mamy. Wszystko tutaj, oprócz tego, że to jest base coat, top coat i lakier do paznokci koloryzujący, to również, wiesz co to jest?
Cokolwiek to znaczyło, co powiedziałaś.
Utwardzacz.
Wow, super. Nie ma możliwości, też naprawdę chyba.
Dobra, teraz twoja kolej.
<clears throat> Teraz moja kolej, chyba jest zawsze moja kolej, jeśli chodzi o wybieranie. Idziemy dzisiaj z wielkością, także kolejny mały produkt koloru.
Ciekawe, co pokażemy na końcu. <laughs>
Dokładnie. Na końcu powiem,
Dobra, już nic nie mów.
o czym był ten odcinek.
Co to jest? Doktor Jart. Tak to się czyta?
Tak jest. <clears throat> Tak chyba. Dr. Jart Plus.
Co to jest?
To jest Beauty Balm, czyli balsam do make-upu. Multi-Action Skincare, czyli to ma różne działanie na naszą skórę. Mam nadzieję, że pozytywne.
Kochani, wiecie co to jest krem BB? To jest krem BB, który
BB. Bed and Breakfast.
bardzo, bardzo, nie wiem.
Bardzo B.
<laughs> Bożenka.
All in one, dokładnie. Boże, Boże. Bożenko, to dla Ciebie specjalnie.
<laughs> To jest po prostu krem BB, krem koloryzujący, jakby taki podkład, który nic tam nie robi, tak naprawdę żadnych problemów z twarzą. Ma ile tam jest SPF-u? Aż 40, protekcja przed słońcem.
Dokładnie. Dokładnie. Słuchajcie, dobry podkład przed imprezą. Naprawdę polecamy.
Oryginalnie produkt kosztuje 24 funty, a to jest ile mililitrów?
To wygląda na 15 ml.
Czyli no to 40 mililitrów kosztuje 24 funty.
Okej.
Bardzo fajny kremik, można sobie go położyć na twarz albo gdzie indziej, gdzie się chce i ma się taki delikatny połysk. A zobaczmy, jaki ma kolor. Co?
Dobrze.
No. Joj! Nie widać.
Złoty, brązowy, chociaż ma taki
Brązowy. Taki glossy ponoć.
odcień, glossy, taki jak box.
Brzydko, znaczy brzydko pachnie.
Okej.
<laughs> Brzydko śmierdzi. Nie, nie, właściwie nie. Ma taki zapach jakiegoś po prostu kremu, ale okej.
Okej.
Będziemy próbować. Andrzej pierwszy.
Tak jest, zdecydowanie.
Dalej? Na podłogę. Daję. Asia będzie zbierać.
Tak jest. Wszystko na podłogę. Następny firma, którą znamy, Yves Rocher.
Bardzo lubię tę firmę. Z Francji.
Super jest nawet sklep w Poznaniu. Yves Rocher.
No proszę. A u mnie w Gorzowie chyba nie.
Okej.
Ale w katalogach można kupować. No dobra, Yves Rocher, co to jest?
Mhm. Yves Rocher to jest taka firma francuska.
Dobrze, co to jest to?
Nie wiem, muszę otworzyć pudełko.
Otwórz.
A więc... Czyli to jest anti-wrinkle instant.
Ja czytam, bo tak do końca też nie wiem, co to jest.
Mhm. Czyli to jest coś...
Moisturizer, czyli nawilżacz jakiś. <laughs>
Czyli, czy dobrze myślę, że to jest przeciwzmarszczkowy?
Przeciwzmarszczkowy, tak jest.
Wrinkles to są tak, zmarszczki, czyli okej.
Czyli to jest krem, tak? Czy do mycia?
Dokładnie. Nie, myślę, że nie do mycia zdecydowanie.
A otwórz i powąchaj. Tylko nie pryśnij sobie w oko.
Nie, ja tylko lubię lakier do paznokci wąchać.
Tak, to jest do twarzy. Krem.
Ładnie pachnie, myślisz? Wyszło coś.
Nie wsadź mi do nosa.
Okej.
<laughs>
Wyszło delikatnie.
Wyszło szydło z worka.
Nie, ma troszeczkę <clears throat> taki neutralny zapach, myślę, że to jest...
Spoko, ja w ogóle uwielbiam firmę Yves Rocher, na pewno będę próbować i będę się, nie wiem, monstrualizować.
Mhm.
<laughs>
Okej, jakkolwiek byśmy to nazywali, było przyjemnie.
Jak zwał, tak zwał. I co, już ostatnie?
Ostatnie, tak, dokładnie, już nasze pudełko się robi pomału puste. Mamy ostatnią tubkę, chociaż jest tuby, muszę nazwać, nie, jednak przepraszam, tubą.
Czekaj.
75 ml. Don't just clean it, woman, scrub it. Whatever.
Nie myj się, kobieto.
Dokładnie.
Zdzieraj z siebie naskórek.
I tu jest taki ładny rysunek, dokładnie pomocniczy, jakby nie...
To jest scrub do czego?
Dokładnie.
Do ciała czy do buzi?
<clears throat> Tak, czyli to jest jeden z takich, powiedzmy, żelów do ciała z tymi mikrogranulkami, tak?
Muszę zobaczyć, bo ci nie wierzę. Pink grapefruit, czyli różowy grapefruit.
Czyli mój ulubiony owoc.
Twarz do ciała. Jesteś grapefruitem, chciałbyś być, jakbyś był owocem.
Tak, tak. Tak. Tylko gorzki.
3,49, 200 ml. Ile to ma mililitrów?
Mhm. 75.
Czyli to nie jest pełnowymiarówka, okej.
Mhm.
No to 3,49 kosztuje pełnowymiarówka.
Okej.
Wcale nie drogie. Jak pachnie?
Mhm.
Powąchamy? Scrub do ciała?
Tak jest. Mhm. Ja mam katar od paru tygodni, także...
Naciskaj.
Okej. Potrzyj trochę, to zrobi się większy.
Nic nie czuję.
Naprawdę? Czekaj.
Naciskam, ale nie chcę mocno, żeby tutaj nam efekty specjalne na suficie się nie zrobiły.
Daj ja, bo nie umiesz. Nie, nie da się.
Nie, w środku jest na pewno seal.
<laughs>
Dokładnie. Jest protection seal, także nie zaszalejemy, żeby się...
Żeby... Okej, nie sprzedam na eBayu.
Żebyś za dużo...
O Jezu!
Fajne?
Zobacz. Pięknie.
Taki kremowy, ale scrub.
Brązowy, taką ma konsystencję naprawdę mocnego skrabu. Ojej. Pożyczę ci.
Będziesz używała? Czy ten, ja mogę pierwszy raz?
Tak, a co? <laughs>
Ja czekałem na piątek, żeby wziąć prysznic, także okej, ja będę pierwszy.
Będziesz używała, proszę. Ty pierwszy. <laughs> Raz na miesiąc trzeba.
Jak mi nic nie wyskoczy jutro, to...
Nie, piękny zapach, naprawdę.
<clears throat> Tak?
Możesz się spróbować umyć.
Super. O, ja mogę spróbować. Nie obiecuję, że wyjdzie, ale okej, dobra.
No, i tak wygląda nasz Glossy Box.
Tak jest.
Muszę przyznać, że poprzedni Glossy Box był w miarę fajny, ale jakoś mnie tak nie zadowolił. Natomiast ten?
Zadowoli cię w 100%.
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
W tym momencie będziesz pełnowartościowo zadowolona.
Będę bardzo zadowolona.
Dobrze, nie tylko się cieszyć.
Jej! O czym był ten program?
O pudełku, które przyszło z eBaya.
Jakiego eBaya? Z GlossyBox UK.
A, okej, dobra. Będę pamiętał na następny raz.
To jest pudełko GlossyBox UK, które przychodzi z GlossyBox UK.
Pudełko numer...
Nie wiem, to jest oktober, czyli po prostu ten...
Pamiętam, że to jest pudełko numer 3, które już otwieram, naprawdę.
Ty otwierasz trzecia, a ja otwieram któreś z kolei, no.
Tak. Tak, o, super, jesteś lepsza ode mnie.
No bo, no tak, jakoś tak się składa.
Dobrze. <clears throat>
<laughs> To byłoby chyba na tyle.
Zdecydowanie. Dziękujemy za cierpliwość przede wszystkim.
Zapraszamy. Zapraszamy za miesiąc na kolejne, też będzie listopadowe pudełeczko. Zobaczymy, czy będzie też fajne i pełne niespodzianek. A wy co dostaliście? Pokażcie. Znaczy no, napiszcie, pokażcie.
Pochwalcie się. Też obejrzymy.
Pewnie.
Tak jest.
Pozdrawiamy. Pa!
Pozdrawiam, trzymajcie się, pa.